Cześć! Wyobraź sobie świat, gdzie znane nam przedmioty i technologie stają się reliktem przeszłości, ustępując miejsca zdumiewającym wynalazkom, o których moglibyśmy tylko pomarzyć. Dziś przedstawię kilka niesamowitych innowacji, które w niedalekiej przyszłości nieodwracalnie zmienią nasze życie. Od latających foteli po roboty czyszczące toalety, te wynalazki pokazują, jak będzie wyglądał świat. Stella Vita. Stella Vita to prototyp innowacyjnego kampera stworzonego przez zespół zwykłych studentów o nazwie Solar Team z Holandii. Jeśli chodzi o możliwości pojazdów elektrycznych, ten kamper wyznacza nowe standardy, ponieważ może być napędzany wyłącznie energią słoneczną pozyskiwaną przez panele umieszczone na dachu. Stella Vita oferuje wystarczająco dużo miejsca dla dwóch osób i dysponuje wszystkimi udogodnieniami niezbędnymi do komfortowego życia. Pod względem funkcji kamper jest imponujący. Aby zmaksymalizować przestrzeń życiową, zastosowano podnoszony dach, który obniża się podczas jazdy, aby minimalizować opór powietrza i jest łatwo podnoszony po zaparkowaniu. Kamper posiada w pełni funkcjonalny prysznic, kuchnię z ekspresem do kawy, telewizor i część sypialną. Pojazd ma siedem metrów długości i prawie dwa szerokości po złożeniu. Otwarty dach zapewnia cień przed słońcem. Taki samochód elektryczny pozwoli na ekonomiczne podróżowanie na duże odległości, korzystając z niemal wszystkich dobrodziejstw cywilizacji. White Motorcycles Concepts. Jesteśmy przyzwyczajeni do wirtualnych koncepcji, z których większość nigdy nie zostaje zrealizowana. White Motorcycles Concepts jest jednak wyjątkiem od tej reguły. To nie jest tylko koncepcja, lecz rzeczywisty działający model o kodowej nazwie W M C dwieście pięćdziesiąt E V, który ma na celu pobicie światowego rekordu prędkości motocykli elektrycznych, osiągając prędkość ponad czterystu kilometrów na godzinę. Główną cechą maszyny jest opatentowana technologia V R. To duży kanał powietrzny w środku ramy, dzięki czemu podczas jazdy powietrze przepływa przez sam motocykl, a nie wokół niego, co zmniejsza opór powietrza aż o siedemdziesiąt procent. Ponadto większość jego komponentów wykonana jest z aluminium i włókna węglowego, co znacznie zmniejsza jego wagę i sprawia, że zapewnienia twórców o nowym rekordzie prędkości są jeszcze bardziej realistyczne. Wave Roller.
Fińska firma A V Energy poinformowała o udanych testach swojej turbiny falowej Wave Roller. To komercyjny generator o mocy trzystu pięćdziesięciu kilowatów, który został testowo podłączony do sieci w dwa tysiące dziewiętnastym roku, osiemset metrów od wybrzeża Portugalii, po to, aby określić jego możliwości i odporność na słoną wodę. Inżynierowie niedawno wyciągnęli turbinę na powierzchnię w celu przeprowadzenia inspekcji i jak się okazało, urządzenie było w doskonałym stanie. Takie wyniki były bardzo zadowalające. Sam Wave Roller działa w następujący sposób. Częściowo zanurzone lub całkowicie, w zależności od warunków, ramię pływaka porusza się tam i z powrotem pod wpływem działania fal. Do dolnej części dźwigni przymocowany jest pręt, który porusza wałem generatora. W ten sposób energia kinetyczna ruchu jest przekształcana w energię elektryczną. Jest ona przesyłana do wybrzeża za pośrednictwem kabli. O R B Aerospace S J X. Firma O R V Aerospace zaprezentowała koncepcję w pełni funkcjonalnego samolotu elektrycznego S J X, będącego połączeniem futurystycznego pancernika z Gwiezdnych Wojen i latającego samochodu. Elektryczny samolot ma kompaktowe rozmiary i z łatwością zmieści się w zwykłym garażu, a jego technologia pionowego lotu i lądowania eliminuje potrzebę posiadania rozległej infrastruktury po to, aby go pomieścić. Jeśli chodzi o specyfikacje techniczne, według twórców S J X ma zasięg tysiąca mil morskich, maksymalną prędkość trzystu kilometrów na godzinę i ładowność do dwustu dwudziestu pięciu kilogramów. Dzięki kompaktowym rozmiarom dwadzieścia pięć z tych maszyn można łatwo umieścić w samolocie transportowym C sto trzydzieści i dostarczyć w dowolne miejsce na świecie w ciągu dwudziestu czterech godzin. Ten poziom mobilności pozwala na wykorzystanie S J X nie tylko jako transportu miejskiego, ale także podczas misji humanitarnych lub też akcji ratunkowych w odległych obszarach. The Crabster. Crabster to ogromny podwodny robot na sześciu nogach, który potrafi pływać. Robot może zostać opuszczony za pomocą dźwigni około dwustu metrów pod powierzchnię, gdzie może chodzić po dnie morskim na sześciu nogach napędzanych przez trzydzieści stawów. Do jego obsługi potrzebne są cztery osoby. Jedna zarządza nogami, druga czujnikami, trzecia monitoruje lokalizatory, a ostatnia śledzi pozycję i nawigację. Robot waży sześćset kilogramów i jest wyposażony w sonar skanujący o wysokiej rozdzielczości, kamerę akustyczną i kilka kamer optycznych. Celem jego rozwoju jest eksploracja zatopionych statków w obszarach silnych prądów, które są szczególnie niebezpieczne dla nurków.
Echo M Up Armed. Niemiecka firma zaprezentowała innowacyjny egzoszkielet Echo M ze wzmocnionym pancerzem, który może chronić przed bezpośrednimi trafieniami pociskami przeciwpancernymi. Nie jest to jednak jedyna innowacja tego urządzenia. Egzoszkielet redystrybuuje również do siedemdziesięciu procent obciążenia, umożliwiając bojownikom przenoszenie ciężkiego sprzętu czy amunicji. Ponadto dzięki specjalnej konstrukcji mechaniczny szkielet zapewnia wysoki stopień mobilności, co jest niezbędne podczas poruszania się po trudnym terenie lub w ograniczonych przestrzeniach. W przeciwieństwie do innych podobnych urządzeń, egzoszkielet nie potrzebuje zewnętrznych źródeł zasilania, ciężkich baterii czy sprzętu do ładowania. Dzięki temu może być wykorzystywany do długich misji oraz zadań bojowych w odległych lokalizacjach. Flying Hovercraft. Nowozelandzki wynalazca Rudy Hyman stworzył latający poduszkowiec. To mieszkaniec miasta Nelson na Wyspie Południowej. Do swojej konstrukcji wykorzystał butlę gazową z domowego grilla, elementy z samochodu swojej żony, w tym silnik Subaru o pojemności jeden przecinek osiem litra, a także dźwignię sterującą ze skutera córki. Jednak stworzenie działającego aparatu zajęło wynalazcy blisko jedenaście lat. Urządzenie wygląda jak zwykły poduszkowiec, ale z dodatkiem zdejmowanych skrzydeł. Dzięki konstrukcji głównie z włókna szklanego ten model może wznieść się na wysokość trzech metrów z odpowiednim przyspieszeniem. Wyobraź tylko sobie, że możesz pływać i latać w tym samym czasie i odkrywać piękno okolicznych jezior czy stawów. Assembler Robots M I T. Naukowcy z Massachusetts Institute of Technology stworzyli roboty, które mogą zbudować prawie wszystko, w tym budynki, pojazdy, a nawet większe roboty. Roboty mogą tworzyć obiekty przy użyciu unikalnych klocków konstrukcyjnych. Ich działanie polega na wykorzystaniu przyssawek magnetycznych do przesuwania modułów zgodnie z ustalonymi parametrami. W ten sposób roboty mogą składać budynki, pojazdy, a nawet tworzyć same siebie. Każdy robot składa się z łańcucha kilku połączonych klocków i może chwytać inne klocki za pomocą punktów mocowania na końcu ich konstrukcji. Mogą podnieść klocek, a następnie, wykonując krok, przesunąć się do pozycji, w której element można przymocować do innego klocka. Całość przypomina bardzo zaawansowane klocki Lego. Ludzie muszą jedynie instruować roboty, gdzie i w jaki sposób umieszczać moduły oraz dostarczać nowe materiały budowlane. Resztę pracy wykonają samodzielnie.
Skysphere. Każdy mężczyzna marzy skrycie o wspaniałym i dobrze wyposażonym domku na drzewie. To marzenie można zrealizować dzięki wyjątkowej firmie Skysphere. To futurystyczne mieszkanie w niebie jest zasilane energią słoneczną i może być sterowane za pomocą smartfona z systemem Android. Oprócz panoramicznych widoków na okolice, kula posiada elektryczne wejście aktywowane odciskiem palca, aktywowany głosem dozownik piwa, projektor wbudowany w sofę, bezprzewodowy system dźwiękowy, duże łóżko, przyciemniane kolorowe oświetlenie L E D i szybki dostęp do internetu. Wszystko to uzupełnia niesamowita platforma do obserwacji gwiazd na dachu domu. Skysphere prezentuje się naprawdę spektakularnie i taki dom z pewnością wywoła zazdrość wśród sąsiadów. Samat e-Starling. Firma Samat Aerospace ukończyła testy zmniejszonego prototypu e-Starling, najszybszej hybrydowej maszyny latającej świata, która łączy funkcje helikoptera i samolotu. Brytyjski projekt zakłada połączenie zdolności helikoptera do startu i lądowania z niemalże dowolnego miejsca z prędkością i zasięgiem odrzutowca biznesowego. Urządzenie wyposażone jest w układ napędowy z turbiną gazową, który jest połączony z generatorem elektrycznym. Ten ostatni zasila silniki elektryczne i ładuje akumulatory dziesięciomiejscowego samolotu elektrycznego o długości trzynastu i dwóch dziesiątych metra. Starling Jet został zaprojektowany zgodnie ze schematem mieszanego skrzydła. Jest to rodzaj aerodynamicznego układu latającego skrzydła. W odróżnieniu od tego ostatniego, w mieszanym skrzydle kadłub jest wyraźnie zaznaczony i przechodzi w skrzydła dzięki płynnym nasadom. W tym schemacie siła nośna jest wytwarzana nie tylko przez skrzydło o rozpiętości piętnastu metrów, ale także przez płaski kadłub. Prototyp samolotu otrzymał dwa śmigła elektryczne do wytwarzania siły nośnej podczas pionowego startu i lądowania. Dwa kolejne elektryczne śmigła na obrotowych mocowaniach zostały zamontowane w tylnej części konsol prawego i lewego skrzydła. Brytyjczycy pracują nad pełnoprawną wersją e-Starling, która będzie w stanie osiągnąć prędkość przelotową siedmiuset czterdziestu kilometrów na godzinę i zasięg do dwóch tysięcy czterystu kilometrów. Starling będzie przewoził pasażerów biznesowych na zasadzie helikoptera, unikając konieczności podróżowania na i z lotnisk. Firma twierdzi, że samolot jest już dostępny w przedsprzedaży. Jego dostawa planowana jest na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Hippo Harvest rozpoczęło stosowanie robotów w produkcji żywności. Firma używa zaawansowanych robotów technologicznych we wszystkich fazach produkcji w swoich szklarniach. Wykonują one prawie wszystkie zadania na farmie: ważenie upraw, transport i dostarczanie nawozów oraz wody do roślin.
Takie podejście pozwala nie tylko zbierać plony, ale też przetwarzać je w sposób, który zapewnia ich stałą świeżość na sklepowych półkach, w przeciwieństwie do produktów uprawianych na polach. Zaawansowany system pozwala monitorować każdą pojedynczą roślinę i dostarcza wszystkich potrzebnych informacji na temat każdej uprawy w gospodarstwie. Pozwala to na zużycie dziewięćdziesiąt dwa procent mniej wody i pięćdziesiąt pięć procent mniej nawozów niż w przypadku tradycyjnych metod uprawy. Somatic. Świetna wiadomość dla miłośników czystości. Nowojorska firma Somatic opracowała autonomicznego robota, który może sprzątać łazienki przez czterdzieści godzin tygodniowo. Somatic może przemieszczać się między piętrami za pomocą wind i jest w stanie samodzielnie otwierać i zamykać drzwi. Precyzyjnie czyści toalety, ściany, podłogi przy użyciu mocnego środka dezynfekującego i wodnych rozpylaczy. Podnosi pokrywy, by oczyścić ich spody, a potem odkurza i suszy wszystko przed wznowieniem pracy. Somatic nie ma na celu całkowitego zastąpienia personelu, ale wykonywanie rutynowych zadań sanitarnych. Jeśli napotka coś nieoczekiwanego, może wysłać zdjęcie do specjalisty w celu dalszej analizy. Choć może nie jest to najbardziej atrakcyjna innowacja w dziedzinie robotów, jest bardzo praktyczna i ma na celu wyeliminowanie rutynowych i czasami nieprzyjemnych zadań wykonywanych przez ludzi. Jet Racer. Francuski wynalazca Frankie Sapota zaprezentował latający fotel odrzutowy, który może osiągnąć prędkość do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jet Racer to urządzenie pionowego startu, które może latać jak samolot dzięki dziesięciu silnikom odrzutowym zamontowanym wokół fotela. Innowacyjny wynalazek może osiągać prędkość do dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, wysokość do trzech tysięcy metrów i ładowność do dwustu kilogramów. Jest zdolny do wytrzymania silnego wiatru, oferując autonomiczne loty niemal w każdych warunkach, będąc przy tym eleganckim i stylowym pojazdem. Samolot jest zbudowany na lekkim modułowym podwoziu, dzięki czemu jest łatwy w obsłudze i spełnia liczne potrzeby zarówno w zastosowaniach cywilnych, jak i wojskowych. Co więcej, Jet Racer może być sterowany zdalnie. Firma twierdzi również, że nawet w przypadku awarii dwóch silników lot może być kontynuowany bez żadnych konsekwencji. Ecos PowerCube. Ecos PowerCube to największy na świecie mobilny generator zasilany energią słoneczną i potężnymi ogniwami fotowoltaicznymi. W pełni zintegrowany PowerCube jest zdolny do generowania piętnastu kilowatów energii elektrycznej. Posiada również zintegrowaną turbinę wiatrową. PowerTube może usuwać wilgoć z powietrza w celu produkcji wody pitnej, a nawet dostarczać internet w promieniu piętnastu kilometrów.
Pozyskana energia jest przechowywana w dołączonych bateriach. Ten mobilny generator może generować energię odnawialną na obszarach, które nie są zasilane energią elektryczną z konwencjonalnych źródeł. Może być transportowany w kontenerach, samolotem, pociągiem lub jako przyczepa, co umożliwia zabranie generatora prawie wszędzie, zarówno podczas klęsk żywiołowych, jak i wojskowych operacji. Na dzisiaj to już wszystko. Zostaw łapkę w górę, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego, napisz komentarz i do usłyszenia.